No i chuj, dobrze. Przystępujemy do najtrudniejszej rzeczy, czyli tworzenie postaci. Czy ja chcę być gnomem, czy ja chcę być krasnoludem? Zrobię tylko siebie. Będzie to moja broda? Mój typ brody, czyli praktycznie brak? Nie ma. Dobra, czyli muszę stworzyć swoje alter ego. O, bardzo dobrze.
Bardzo kurwa dobrze. No a stary jest zajęty?
Ojciec. Ojciec. Jest ojciec!
<laughs>
Stoickie krasnoludy Ironforge spędziły niezliczone pokolenia na wydobywaniu skarbów z głębin ziemi. Tłumaczenie!
Tylko łysy gra WoWa po polsku.
<laughs> Nie, tylko łysy ma wowa po polsku.
To jest...
Nietoper. Co to kurwa może być? Dobra, zostań raid liderem.
To ja! Kudłaty nietoper. Zmieniasz pracę i nie musisz wstawać? Kurde, ja mam wrażenie, że po dzisiejszym streamie też będę musiał zmienić pracę. Bo jutro kurwa nie wstanę. A właśnie kurwa. Party!
Dzisiaj to w ogóle kurwa party, sto procent. Dobra, czekaj, wezmę sobie to wino.
<laughs>
Domyśl się, jak wybierałem dzisiaj wino.
Najtańsze?
<laughs> Oczywiście. Tak.
Ale masz psychopatyczną mordę.
No mówię, że, mówię, że zrobiłem siebie.
Czekaj, czekaj, zrobię screenshot.
Czy to jest czas na pierwszego questa? Gdzie mi z tym chlebem tutaj, kurwa, won? Boże, i my gramy na hardkorze.
To jeszcze, jeszcze zanim zaczniemy, ku wyjaśnieniu, WoW Hardcore oznacza, że jak giniesz, to kasujesz postać.
No.
<laughs> Czyli nie możemy kurwa z łysym zginąć.
Więc y, poczekajcie aż...
Rudy ojciec musi przetrwać.
Poczekajcie aż obalę to wino i kurwa zginę. <laughs> Przeczytać ci questa?
Przeczytaj mi questa, ojcze.
Co my... <laughs> Co my tu mamy? Wyglądasz, jakbyś potrzebował czegoś do ogrzania dłoni, co?
Kunszt, nigdy w życiu go nie przeczytałem. Pierwszy raz poznaję fabułę w życiu.
Ja kiedyś się starałem, ale pamiętam... Nie, kiedyś wspólnie się staraliśmy kiedyś odkryć fabułę, w sensie tych pierwszych questów, jeżeli chodzi o WoWa. I pamiętam, że polegliśmy chyba przy drugim zadaniu, czy coś takiego.
<laughs> Przy drugim zadaniu. Ależ daleko żeśmy zaszli.
Nie mamy wspólnych itemków do questa.
No, no nie mamy wspólnych itemków, to jest klasik, kurwa.
Kurwa!
Jak sobie przypominam, to mi się wydaje, że pierwszy raz z Łysym grałem w WoWa i to było w dodatku Wrath of the Lich King dopiero.
Eee, tak. My pierwszy raz graliśmy w Wrath of the Lich King.
Ale to też oznacza, że Łysy nie grał nigdy w...
W Vanille.
Jakby nie patrzeć, no to jest najbardziej sroga wersja.
Ja chyba nawet nie mam stealtha na samym początku.
Nic kurwa pewnie nie ma. Że wa...
Mogę rzucać daggerem.
<laughs> To dobrze, że te daggery ci przynajmniej kurwa dali.
Mój główny pomysł jest taki, żeby nie wyjść na lamera, to żeby Kudłaty zginął pierwszy.
A ja będę się po prostu gdzieś wtedy chował w cieniu. <laughs> Może tak szybko level?
Cóż za plan.
Ach, wspaniale!
Nikt tak nie robi.
Wilcze mięso powinno być odpowiednie. Och, nie martw się, ojciec. <laughs> Dobra, już się...
Normalnie Łysy grałby warriorem i by po prostu wjeżdżał w przeciwników.
Nie, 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 nie. Błąd, kudłaty. Błąd.
Co?
Nie grałbym warriorem.
Dlaczego?
Kim zawsze grałem?
To jest niewyjaśniona w sumie taka zagadka dla mnie. Dlaczego Łysy zawsze grał druidem?
No?
On po prostu wolał leżeć najebany w naturze między liśćmi.
Lubię kotki. Oh my god, no tak, była ta opcja.
To?
Że za każdym levelem trzeba było przychodzić i sobie ulepszać skille.
<laughs> Ja pierdolę, jak ty dawno nie grałeś. <laughs>
No. Nie mam kasy, kurwa, na wykupienie stealtha. Co mogę sprzedać?
O, ty biedaku, kurwa.
Gdzie jest jakiś...
Sprzedawaj buty. Zdejmuj te...
Gdzie jest jakiś... <laughs> Zdejmuj buty, jestem fetyszystą stóp.
Ja pierdolę, naprawa wszystkich itemów jeden koper, ale drożyzna. Pierdolę to. Dobra, bij te świnie.
Nie chcę. To są moi bracia.
Po, pobratymcy ojca.
Dobra, idę gdzie indziej. Zwalczać świnie. Może ja się muszę skupiać, żeby nie zginąć w tym momencie, bo tak biegam, kurde, i biję jak debil. Ale to się raczej nie da zginąć. Znaczy, trzeba się bardzo postarać. <gasps> Ja! Znalazłem bega.
<gasps> Ty farcie jebany. Ja pierdolę.
Kurwa! O P! <laughs> Wystarczyło nazwać się ojciec, żeby dostawać wszystko.
Kurwa, nie. O, ojciec, mam coś dla ciebie.
Co?
Bierz, bierz.
Nie wiem co to, ale dawaj. Kurwa, mam to samo, wypierdalaj mnie z tym gównem.
<laughs> Co? Ojciec, jaki lód!
<laughs>
Kurwa, ja nic nie, mi nic nie dropnęło. Jesteś ojcem wszystkich krasnoludów, przyznaj się.
Yy, tak, wyruchałem je wszystkie. Ten stream się dzisiaj dobrze nie skończy, ja to już wiem.
O Boże.
Ja tylko chcę powiedzieć, że chłodzi mi się jeszcze zero przecinek pięć w lodówce.
On jest tak naprawdę rudym krasnoludem, którego nikt nie chciał, bo ma delirkę i... Nie wiem, biega...
Delirium Clemens.
Biega i zabija świnie.
O, lubię takie gry, w których można biegać i założyć sobie ręce za głowę.
<laughs> Łysy.
Ja myślałem, że my dzisiaj sobie zlewelujemy tak na chillaucie i będziemy stali kurwa pod Orgrimmar i nakurwiali nubków.
No.
A to będzie kurwa hardkorowy stream, widzę. Oj, dzisiaj będzie. Zdecydowanie. Ale jutro, no, jutro już normalny. Jutro walę tylko na kaca. Nie będzie rage quita, daj spokój.
Czy będzie Rage Quit? To, to jest pytanie, no. Jestem bardzo ciekaw, jak myślisz, Azaria, kiedy ojciec się wyjebie, na którym poziomie?
No, ale mu, to, to fakt. Ja zakładam, że szybko, bardzo. <laughs>
Myślę, że nie będzie tak źle, bo gramy razem.
To jeszcze powiem tak, jakbyś robił za Priesta, to okej.
No tak, nie podleczę cię.
No właśnie.
Ale spoko, gramy dwoma klasami, które są, mają najwięcej umiejętności takich, wiesz, crowd control, nie? Full control.
Dobrze wiedzieć. No.
<laughs> Nie, kurwa. Dobra, cienko to widzę jednak.
Panie...
czterdziesty? Ty, Azaria myśli, że my wbijemy czterdziesty? Ja pierdolę.
Ambitnie. Dobra, to następne. Przy którym levelu będę brzmiał, jakbym był najebany w opór?
Ósmy, dziesiąty, <laughs> coś takiego.
To może inaczej. O, to pięć... Kurwa, co pięć? Nie, to za... Co jeden level robimy przerwę na fajkę.
Na fajka okej. Myślałem, że powiesz, że nie wiem, walę Kielona.
No. <laughs>
<laughs> Co questa? Walcie Kielona, co moba.
O kurwa. My kiedyś zrobiliśmy jakiś głupi challenge.
O nie. Pamiętam, że oglądaliśmy live'a koncertu i było po każdej piosence Kielon.
O chuj. To było u ciebie, co w końcu kurwa nauczyłem się screamować po pijaku?
Nie, to było u ciebie.
A, okej. <laughs>
A co u mnie się uczyłeś screamować po pijaku? Nie pamiętam tego.
Screamowanie po pijaku, no ale wychodziło mi to bardzo dobrze. Trzeci level. Ty, dawaj, bo on mnie zabije. Szybciej.
<laughs> Kurwa, idę!
Chodź tu, bo on mnie zabije. <laughs> Czy tu jest boss?
Dobrze, e, itemki. Kurwa, ojciec. <laughs> Bierej to.
No bierę. Openinguję.
Bierej. Ty, on chce ukraść nam moba. Dobrze, nie ma kurwa.
Dasz mu. Mup.
<gasps> Dobra, zrzucam to na laga. To była wina lagów. <laughs> Dobrze, wyzywaj go.
Ja po alkoholu jestem bardziej socjalny.
No łysy, już dokończ tego moba, ja kurwa many nie mam.
<laughs> Sorry, zapomniałem, że jak zmieniam target, to tracę combo pointy. Muszę się nauczyć tej gry od nowa, pamiętaj o tym, kurwa.
No.
Kurwa, mordeczko. Zapamiętaj jej. Tak, streamujemy WoWa. <laughs> Żona wyjechała na dwa dni, kupiła nawet na trzydzieści i chuj.
<laughs>
<laughs> Czemu my się nie dograliśmy i ty się nie nazywasz córcia?
Kurczę.
<laughs> Byłam dużo optymistką z czterdziestym poziomem, no. Mówiliśmy się to, Azaria. Dobrze, wbijam jak taran.
O kurwa. Nie! Dobra, zaczyna się, ojciec ginie.
Dobra, ej, ej, star- stargetowałem jednego, tylko daj spokój.
O nie, nie płynął.
No kurwa! Ty myślałeś, że serio to odjebie?
O, level to chuj. <laughs> Wombo combo.
<laughs> To jest drunk stream yy, WoW hardcore.
Właśnie, jakby było coś dla mnie, to, to mów, bo ty możesz wszystko lutować, nie? Jakieś szmaty.
Czekaj. Chodź tu, kurwo. Mogę ci oddać wszystko. Proszę bardzo.
A idź mnie z tymi śmieciami, kurwa. Pewnie założył nowe buty i daje mi stare, nie? Co za chujek.
Nie, no, sorry, no, nosisz buty po ojcu, jesteśmy biedną, patologiczną rodziną.
<laughs> To ja się pytam, czemu nazwałeś córkę nietoper? <laughs> Ty cho- chory psychopato.
<laughs> Ty chory pojebie.
Ty chory pojebie.
Dobra, wiesz co? Ro- zrobimy test, bo ja już jest trzynasta dwadzieścia. Jak mamy tu siedzieć kurwa do późna dzisiaj, to ja umrę.
Uuu.
Przyniosę sobie klimatyzację, włączę ją i będę się modlił o to, żeby mi nie wyjebało prądu.
Ja idę po coś w takim razie. Tylko muszę się oddalić od postaci łysego, bo tam gdzie on stoi się respią moby. Więc jak ktoś zginie, to tylko on.
No czekaj chwilę, kurwa.
Chyba ojciec, przeżyłeś.
No, przeżyłem i mam klimę i działa. O, fajna nazwa, G D F D M. Podoba mi się. Ktoś pomyślał nad nazwą postaci.
Taka w twoim stylu, no.
Tak. Nie, u mnie była A- A S D F.
Też o tym myślałeś.
Weź sobie zainstaluj addon Devlog. Co to jest kurwa quest na czas? Boże!
A, no bo niosłeś browara, no bo nie mogłeś mu dać tego ciepłego.
Aha, no żeby był ciepły, no to... O, właśnie umarł dwudziesty.
Umarł na dwudziestym i chuj, co go zabiło. Jakiś work. <laughs> Jego ostatnie słowa.
Run!
Run.
Ja się zapierdalam cały lód cały czas właściwie.
Chyba tak, bo ja walę z dystansu, a ty z aksa.
A to sorry. <laughs> To bijemy najpierw trójeczkę. Mopka zwykłego.
Ta, ta, ta. Dawaj go. A czekaj, jeszcze many nie mam.
Uwaga! Dobra. Takie przygotowania, kuźwa, jakby to był naprawdę jakiś.
<laughs> Right boss.
Dobra, spierdalamy.
Spierdalamy stąd.
Kurwa, się ludzie giną. Już, już, już mi nie jest głupio, jak zginę w tym momencie.
<laughs>
Dzięki za tego addona. Czekaj, muszę je sfollowować.
Jezu. Nie podchodź.
Chodź, córeczko! Nie uciekaj od tatusia! Wyczeszesz mi o swoim brodę swoimi zębami.
Kurwa, mody. O Jezu. Srogi ojciec. Dobra, łysy. Bij przynajmniej te świnie.
No już daj mi zajarać. Mówiłem ci, że będzie przerwana fajka.
O kurwa. No ja pierdolę.
Dobra, ale rozumiem, że...
Jest! Żona skończyła gadać i... Ale klima nagle, kurwa, jakby...
<laughs>
Wrota, wrota do niebios się otworzyły po prostu. I Jezusek gołą stópką zszedł zimną, chłodną.
Chodził, chodził po twojej twarzy.
Chodzi.
<laughs>
No dokładnie tak się czuję, nie? <gasps> Boże, ojciec, widzisz to?
No.
Ktoś tu zabił świnię.
Biedna.
Dobra, idziemy, zanim ojcu się nekrofilia załączy i będzie źle.
Świniofilia. Dobrze, piąty level. Niebezpiecznie zbliżamy się do momentu, gdzie można zginąć. Po co jest cmentarz?
Żebyś, żebyś się bał.
Tak, bo są, są trzy speki na roga, tak? Dobrze pamiętam. Assassination, Combat i Subtlety?
Um.
Rób kotlety. Dobra, ale jak kurwa przechodzę...
Ósmy? O kurwa, chyba ginę. Ty.
No nie, bijemy, bijemy, dawaj, kurwa, ty...
No dobra, ty bij, ja muszę odejść, kurwa, ty.
Dobra, to ty spierdalaj.
Bij go!
Jest.
Jezus, Panie Chryste. Chwila nieuwagi. Patrz tego warriora. Pa, ale napierdala.
<laughs> Stoją, kurwa, taka loża hejterów.
<laughs> Dobra, bij wszystko. O kurwa, no i chuj. O, <gasps> dobra.
<laughs> Co?
Ty.
Giniemy?
Uciekaj.
Staram się!
Spierdalamento. Nie, spierdalamento, serio spierdalamento.
sto procent?
sto procent spierdalamento, trzy moby, kurwa. My zginiemy, kurwa. My, ja nie wiem, czy my dziesiąty bije. <laughs> O nie, czemu mnie bije? Ty weź łysy, kurwa, depsy jakieś.
No staram się, kurwa, mam dwa skille na zmianę.
<laughs> Dobra, ty, idziemy się nauczyć jakiejś profesji, kurwa, bo to jest aż żal dupę ściska, tyle leży tego futra.
Żona baluje, a ja w WoWie. No, ja, a ja baluję w WoWie, tak zawsze wygląda moje imprezy. Grałem i chlałem. <laughs> Z kudłatym najczęściej.
Tak było.
Znaczy, właściwie to zawsze.
Dobra, teraz nie będę już się czuł źle, zabijając te wszystkie świnie, kojoty, wilki, wszystko.
Ja też nie, ja też nie, bo zaraz kończę butelkę wina pierwszą. Ja mam, mam świnię, co skinuję.
No.
Failed? Kurwa, naprawdę to jest failed, a...
Boże, ja naprawdę wszystko pozapominałem.
Jezu! Kurwa, ty, łysy, my idziemy w złą stronę, tutaj moby mają za duży poziom.
Co? Ale to dobrze, no.
Co?
Jest, no jest wyzwanie. To, ale to fakt, kurwa, to będzie miał problem, jeżeli chodzi o granie ze mną w WoWa. <laughs> Psycha mu siądzie szybciej niż wszyscy myślimy. Ja pierdzielę, jak to się wolno chodzi. <laughs>
Idziesz po niego, ty. Dawaj, dawaj go.
Ha, podjebałem ci skórkę. Ważne, ważne to, że w tej grze jestem łysy i dalej wszystkim podpierdalam telefony i tak dalej. Nie, nie nadążam nad, nad czatem, kurwa, to już ten moment.
Nie widziałem tego. To <laughs> już ten moment. Kurwa, trzy osoby. Jezu.
To już ten moment, jestem stary.
Kurwa, co to jest? Rzadki mob. Bije. Dwunasty? Nie, dobra, nie bije.
Da, dawaj, bijemy go!
Nie, nie bijemy go, <laughs> weź, daj spokój.
No ty, no.
Nie chcę robić nowej postaci.
Ale to z, ale weźmy sobie jakiegoś potionka czasowego, żeby nam H P oddawał i ciśniemy go.
Mm.
No co?
Masz potionka?
Znaczy potionka, mam kurwa parówy.
<laughs>
Oho, kudaty spierdala, dobra. Da właśnie ma miękkiej gry, dawno nikt nie zginął.
Dawno nikt nie zginął.
Ja bym pocisnął, kurwa, ja, ja w nas wierzę.
Ile jest leveli różnicy? Kurwa, sześć?
Sześć. Dwa razy tyle, no.
<laughs> Jest nas dwóch, to jest to samo.
<laughs> Jezu, to już jakieś meetingi. Ej, zróbcie meetingi, kurwa, z nami, a nie tylko między sobą, co? No.
Ty masz jakieś miejsce w bagu?
No coś tam mam. Coś ci przechować?
Tak, jakieś śmieci ci dam. Cześć.
Dzięki, kurwa, mordo, ej. Ty właśnie, był level, ale nie zajarałem. Ile jest endingów?
Ile sendingów? Pytanie, czy ojciec przeżyje?
Ech, no dobra, to teraz sobie... O Jezu, jakie to jest wolne! Dwa, trzy, cztery...
Możesz zapalić sobie.
A little longer than a few minutes later.
<laughs> Cloak, made by ojciec.
Made by <laughs> ojciec. Każdy na serwerze będzie to chciał mieć. Tak, autograf. Perspektywa córki.
<laughs>
O nie.
Przyjęło się.
Dobra, dawaj łysy, trzeba questować, kurwa, za długo siedzimy tutaj.
No już, kurwa, czekaj, no. O, ktoś tu umarł.
Trzeba było w to za... No cóż.
<laughs> Tak, usiądź na nim.
Kurwa, widzieli nas. Widzieli, co mu robimy. <laughs> Hashtag nekrofilia. <laughs> O nie. W tej, w tej grze to ma sens.
Kurwa. Tak, to fakt.
Kurwa, łysy, my znowu chyba idziemy w złą stronę. O, dobra, idę za tobą już.
Już chuj.
Trudno się mówi. Już chuj.
Druid umarł, nie. Tu następny umarł.
O, dawaj go.
A, a, a. Nie, znowu nas podejrzeli.
Kurwa, co? Widział nas.
<laughs> Ojciec zbiera agro.
Dobrze, ojcze, broń mnie.
Nielubiany chłopak? Ojciec się z nim rozprawi.
O, patrz, świnia się zrespiła, to jest dobre miejsce.
Nie no, to była cały czas.
Nie, ona się zrespiła dosłownie teraz.
Tak?
No.
A, bo przed chwilą widziałem jakąś jedną, która tu jeszcze chodzi.
Jezu, patrz, respawn, kolejny. Tam jest jakaś świnia. Jak kurwa, poumierali, co im się odjebało?
Co?
Eee. W Dead Mines.
O!
O! <laughs> Kurwa, w Dead Mines się wypierdolili.
Wipe!
Kurwa, cały team? Czekaj, czterech. Nie, pięciu. Ja pierdolę.
Dobra, chuj, ze szlugiem w ryju, ale gram. Dobra, się spalę. Zamów do domu kepsa? Nie no, mam dwie mrożone pizze. Więcej mi do szczęścia nie potrzeba.
O Jezu, jakbym ojebał kepsa, weźcie mnie, nie mówcie.
O, leper. Może jak ja ich wolno biję bez ciebie, to jest kurwa dramat.
Kurwa, ile ludzi to jest.
No.
Ja pierdolę, jaka farma.
<laughs> Jaka kurwa demonetyzacja?
<laughs> Ile was? Na mnie grozi demonetyzacja.
<laughs> Zdecydowanie. Jak mówicie, to macie prawie pewne ucięcie zasięgów. Kurwa, zacznę siedzieć cicho i chuj. Będą silent streamy. Przecież o to kurwa chodzi na YouTubie, żeby nikt niczego nie mówił.
<laughs> Mamy hashtag family friendly?
Mamy.
<gasps> O kur...
Wow! Dawaj to. No kurwa, leper!
Ty, prawie zginąłeś, kurwa.
Bez przesady. Wszystko było pod kontrolą. Leper gnome. Jak można tak kurwa zniesławić pamięć o takim wielkim człowieku?
Kurwa, Blizzard wiedział, co robi.
<laughs> Oni wszyscy...
Atak polityczny na Rzeczpospolitą Polskę.
Oni wszyscy są... Tak, oni wszyscy są po to, kurwa, poza Polską, żeby Polskę niszczyć. Nas, Germanić, kurwa.
Nie powinno im to ujść na sucho, coś takiego.
I can't carry anymore. I can't carry anymore. O, inventory jest.
O mój Boże.
O nie. Kurwa, wlazł tu. Jebaniec.
Kurwa, wlazł tu. Gdzie ci wszedł do pokoju?
Duch lepera przez okno mnie wpierdolił.
Zaczął, zaczął tańczyć jak ten stary w backgroundzie.
<laughs>
Leper wstał z zagrobu, żeby cię dopaść, łysy. <gasps> No kurwa, ja cały czas plecami poluję tych skurwysynów, no.
Masz sesją na plecy widocznie.
Kurwa, leper na moich plecach znowu. Ja pierdolę.
Jezu, mam trąd na dupie.
<laughs> Co?
A leper to nie jest trąd? Trędowaty gnom?
<laughs> Nie. <laughs> Kurwa.
Mam trąd na dupie.
Fuck, to można mieć nazwisko trendowaty?
Ale on był przez dwa P.
Hardcore.
Kurwa, czekaj. Beggar?
Co?
Beggar to jest coś w stylu bezdomnego?
Jak to się ładnie nazywa? Jak ktoś prosi na ulicy.
Żebrak.
Żebrak, o.
A, no to kiedyś mówili na samoobronę właśnie partię trędowatych żebraków.
<laughs>
Bo była, bo, bo, bo Lepper był yy, ten, był przewodniczącym, a ta, a Renata Beger była jakoś tam jedną z głównych.
On... O kurwa. Jak się dobrali?
<laughs>
<laughs> Oni się chyba... Chyba
Oni to specjalnie zrobili.
Oni się zgadali pod kościołem, że partię założą. O, nie mogę.
Kurwa, ty odleciał w klimat trędowatych żebraków.
Co?
Nic. Pozostałości po Leper Beggar jeszcze we mnie zostały nieupłynnione.
<laughs> Znaczy myślę, że dopóki nie opuścimy tego miejsca, to się nie skończy. <laughs> O, dobra.
osiem na osiem.
Idziemy stąd.
To ja biorę follow.
<laughs> Leniwa kurwa.
Ty kurwo!
<laughs>
Ty kurwo! <laughs> Słyszałeś to? Er, Pablo! Sprzedaj wszystko, sprzedaj wszystko, nawet matkę, ojca i syna. Skurwysyna, skurwysyna.
O nie, to jest kącik łysego śpiewaka. Łysy bar. No gdzie ten łysy? Co jest kurwa? On jest w stelcie kurwa? Ja pierdolę. Masz alkohol.
Siedzę na luchy. O, dziękuję. To na godzinę?
Będzie cię trzymał godzinę.
Nie, to chujowe, to nawet i grzyby dłużej. Nie, nawet L S D dłużej trzyma.